Rzecz tańsza, gorszej jakości, pozbawiona pewnych funkcji i kiedy ją kupujemy, mamy świadomość, że trzeba iść na pewien kompromis. Takie z definicji są podróbki. A jednak wciąż się na nie decydujemy. Skąd w nas taka chęć i potrzeba, żeby z pełną świadomością wydawać pieniądze na produkty, które przy odpowiednim egzekwowaniu prawa w ogóle nie powinny istnieć? Przede wszystkim, co określa, czy mamy do czynienia z podróbką? W głównej mierze zamysł producenta. Dla przykładu weźmy takiego powerbanka. Przy zakupie nie musimy ograniczać się do tego, co znajdziemy na rodzimym rynku, ale można zamówić sobie coś chociażby z AliExpress. Wszystkie przedmioty z tej kategorii różnią się od siebie bardzo niewiele. Znajdziemy w nich identyczne technologie chroniące podczas ładowania, takie same porty USB czy bardzo zbliżoną pojemność. Główną różnicą jest tutaj sama obudowa. Czy w takim razie wszystkie względem siebie są podróbkami? No nie. Ale za to jeśli mamy coś, co imituje oryginał i widać to na pierwszy rzut oka, no to sprawa wydaje się chyba oczywista. A ta sprawa zaczyna robić się jeszcze bardziej ciekawa, kiedy pomyślimy o zapożyczaniu rozwiązań jednego producenta od drugiego. Czy notch w Essential Phone został później podrobiony przez Apple? Czy usunięcie portu jack w urządzeniach Apple zostało podrobione przez innych producentów? Gdzie zaciera się granica tej oryginalności? Xiaomi Mi Watch. Gdzieś to już widziałem. Niby, ale nie do końca. No i właśnie, co o tym myślicie? Od środka smartwatch jak każdy inny, no chociaż trzeba przyznać, że jest na bogato, bo mamy GPS, Bluetooth, Wi-Fi, NFC i to w normalnym wydaniu, które będzie działało także w Europie, oraz ekran AMOLED. Później robi się już mniej kolorowo, bo jest 1 GB RAMu, bateria 570 mAh i Snapdragon Wear 3100, który jest stary jak świat, bo to tak naprawdę podkręcony Snap 2100, który z kolei jest Snapem 400 z 2014 roku. Ale z zewnątrz, no to już inna bajka. Przecież można było ten design zrobić zupełnie inny, oryginalny. Skąd więc ten krok? Wzbudzenie kontrowersji? Żerowanie na przyzwyczajeniu klientów do tego, co od lat serwuje nam firma z jabłkiem? Za kwotę blisko 1000 zł, jaką przyjdzie nam zapłacić za to urządzonko, to wciąż ciekawa alternatywa. Jednak jak waszym zdaniem przyjmie się na rynku? Czy sam fakt, że zegarek wyprodukowało Xiaomi, już podniesie sprzedaż? Jaki jest wasz stosunek do podróbek, a jaki do produktów bliźniaczo podobnych? Dzięki za uwagę. Dodając komentarz, pamiętaj o łapce w górę pod filmem i subskrypcji naszego kanału. Cześć!